Siemanko, witam na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Przechodzimy do kolejnej, ostatniej degustacji piwa z czteropaka BrewDoga. Mianowicie jest to Double IPA. Tak wygląda etykieta, bardzo fajna. Ważny do 18 sierpień 2015. No, jak to mówią, ostatnia nadzieja białych, aby uratować honor BrewDoga. Aby uratować honor tego czteropaka. Russian Doll, Russian Doll. Ostatnia nadzieja białych, no. Double IPA. Spodziewam się mega mocnego aromatu chmieli, mega treściwego, pełnego piwa. Flaszka standardowo 0,3, alkohol 8%, kapsel z BrewDoga, standardowy, ale było kurwa zakapslowane. Ja jebie, tak wygląda kapsel. Co czujemy? Aromat taki sam jak w tym zwykłym IPA. Troszkę może więcej słodowości. Kurwa, szału nie ma. Tak. Tutaj piany zbyt zajebistej nie możemy się spodziewać. Jest dość sporo alkoholu, więc piana nie będzie zbyt fajna, ale ta widać, że jest drobnopęcherzykowa, biała, fajna. Ok, jeśli o pianę chodzi, wszystko w porządku. Piwo widać tam jakieś, no mniej więcej to samo co w IPA, czyli takie maluteńkie drobinki. Podejrzewam, że to z chmielu, z chmielenia na zimno. Kolor złoty. No, aromat amerykańskich chmieli. Cytrusy, lekka żywica, leśny troszkę.
No. Zdecydowanie różni się od tego wcześniejszego IPA. Bardziej treściwe, bardziej słodowe bym powiedział. Aczkolwiek nachmielenie, aromaty chmielowe, same odczucie jakby chmielu w ustach, wydaje mi się, że dokładnie na tym samym poziomie, co w tym IPA. Goryczka mogłaby być większa, no jak na Double IPA, no chociaż faktycznie tutaj ta słodowość lekko łagodzi ją, ale mogli więcej tego chmielu dosypać. No, kurwa, jest lipa. Powiem szczerze. Różni się od tej zwykłej IPy tylko tym, że trochę bardziej słodowe jest. A powinno być dużo więcej chmieli, no. Cały czas mam w pamięci z warszawskiego festiwalu piwa Faktorię z browaru Faktoria Winchestera. Kurwa, to było mistrzostwo świata, no. A to ostatnia nadzieja białych znowu pokonana, jak Andrzej Gołota, nasz bokser wspaniały, który wczoraj właśnie walkę pożegnalną stoczył. No. I szkoda, że Andrzej odchodzi na emeryturę i szkoda mi, kurwa, tych jebanych 60 złotych, których wydałem na ten czteropak. Nie kupujcie tego, jak to gdzieś zobaczycie. Nie kupujcie, nie warto, nie opłaca się. Za 6 dych dużo ciekawszych piw spodziewałem się. One są stylowo ok. Jeżeli by je oceniać w stylu, to są ok, tak jak powinno być. No jednak, gdyby wszystkie piwa były tylko w stylu zajebiste, to by wszystkie piwa tak samo smakowały. Tutaj nie ma, w tych piwach brakowało czegoś takiego, no piwo musi mieć tak jak dziewczyna, piwo musi mieć to coś. To coś musi mieć i fajna dupa, i piwo fajne. Tutaj tego niestety nie ma, no i nie było w żadnych z tych trzech, które w dniu dzisiejszym zdegustowałem, a ten Barley Wine to już było naprawdę, okazało się mega zaskoczeniem, ale mega chujowym zaskoczeniem, tak jakby piękna kobieta nagle majtki ściągła, a tam penis. Jakieś takie miodowe, jakby miodzik, jakby <clears throat> z karmelu coś. No, tak jak mówiłem, w stylu jest, ale dupy nie urywa. Na zakończenie standardowo suchar. Suchar prowadzącego. Po czym poznać, że jest coraz więcej Polaków w Niemczech. Po czym poznać, że jest coraz więcej Polaków w Niemczech? Ano po tym, że Cyganie zaczynają ubezpieczać mieszkania. No. Cyganie zaczynają ubezpieczać mieszkania i tak to właśnie. Dobra, no. Zakończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę. Czteropaka z BrewDoga nie polecam. Siemanko, na razie, trzymajcie się.